Ile razy odkładałeś decyzję, bo bałeś się podjąć złą? Myślisz, jeszcze nie jestem gotowy, jeszcze chwilę się zastanowię. A wiesz, co się wtedy dzieje? Życie idzie dalej, bez ciebie. Brak decyzji jest również decyzją i często jest to najgorsza opcja, bo prowadzi do stagnacji. Pierwszym krokiem do podjęcia decyzji jest świadomość, że w ogóle stoisz przed wyborem. Brzmi banalnie, ale większość ludzi tkwi w iluzji, że to się samo rozwiąże, albo że jeszcze jest czas. Jak to zauważyć? Zadaj sobie pytanie, co się stanie, jeśli nic nie zrobię? Jeśli odpowiedź brzmi, zostanę w tym samym miejscu lub moje życie się nie poprawi, to znaczy, że problem jest realny. Świadomość to pierwszy krok do zmiany, bo tylko wtedy możesz przejąć kontrolę nad swoim życiem. Kiedy widzisz konsekwencje bierności, rozumiesz, że czekanie na idealny moment jest złudzeniem. Ten moment nigdy nie nadejdzie. Decyzje wymagają odwagi, a odwaga rodzi się w chwili, gdy powiesz: tak, to mój wybór. Kiedy już wiesz, że musisz podjąć decyzję, kolejnym krokiem jest analiza dostępnych opcji. Większość ludzi trzyma wszystko w głowie, co powoduje chaos i stres. Zamiast tego przenieś swoje myśli na papier. Wypisz wszystkie możliwości, nawet te, które wydają się mało realne. Dlaczego to działa? Bo zobaczysz je w jasnej formie, zamiast tworzyć w głowie niekończący się labirynt. Do każdej opcji dopisz krótkie plusy i minusy. Nie komplikuj, wystarczy jedno zdanie. To pozwoli ci spojrzeć na problem obiektywniej. Nie szukaj idealnego rozwiązania, bo ono nie istnieje. Twoim celem jest jasność. Czasem samo wypisanie opcji daje ulgę i pozwala dostrzec, że wybór wcale nie jest tak trudny, jak się wydawało. Analiza opcji to nie planowanie na lata, to porządkowanie chaosu, by móc działać. Każda decyzja niesie ze sobą konsekwencje, dobre i złe. Ludzie boją się podejmować decyzje, bo chcą stu procent pewności sukcesu, a to niemożliwe. Kluczem jest akceptacja ryzyka. Jak ocenić swoje opcje? Do każdej możliwości dopisz odpowiedzi na dwa pytania. Co mogę zyskać? Co mogę stracić? Brzmi prosto, ale działa. Następnie zastanów się, jakie są najgorsze możliwe konsekwencje. Jeśli potrafisz je zaakceptować, podejmij decyzję. Jeśli nie, to znak, że to nie jest dla ciebie odpowiednia opcja, przynajmniej na teraz. Pamiętaj też, że w większości przypadków to, czego się boisz, jest wyolbrzymione w twojej głowie. Ludzie przeceniają ryzyko porażki, a nie doceniają potencjału korzyści. W efekcie zostają w miejscu, a to często najgorsza możliwa decyzja. Przychodzi moment, kiedy musisz powiedzieć: wybieram to, i tu pojawia się strach, bo decyzja to odpowiedzialność. Dlatego tak wielu ludzi zwleka, wierząc, że unikając wyboru, unikną ryzyka. Ale prawda jest taka, brak decyzji też ma konsekwencje. Jak ułatwić sobie ten moment?
Zrób to, co robią ludzie sukcesu. Skróć czas zastanawiania się. Ustal limit, na przykład dwadzieścia cztery godziny na wybór opcji. W ten sposób unikasz pułapki wiecznego analizowania. Drugą zasadą jest zaakceptowanie faktu, że nie ma decyzji idealnych. Nawet jeśli wybierzesz źle, dostaniesz coś cenniejszego niż gwarancję sukcesu – lekcję. A ta lekcja zbliży cię do właściwego wyboru. Podjęcie decyzji to nie moment magicznej pewności, ale akt odwagi w obliczu niepewności. Decyzja bez działania to iluzja. Możesz planować, analizować, rozważać wszystkie za i przeciw, ale jeśli nie wykonasz pierwszego kroku, nic się nie zmieni. Dlatego natychmiast po podjęciu decyzji zrób coś małego, ale konkretnego. Jeśli wybrałeś, że zaczynasz ćwiczyć, wstań i zrób dziesięć przysiadów. Jeśli zdecydowałeś się na nowy projekt, otwórz komputer i stwórz pierwszy plik. Jeśli podjąłeś decyzję, że chcesz zmienić swoją dietę, żeby lepiej się czuć i zrzucić parę kilo, zacznij szukać materiałów na ten temat. Dlaczego to ważne? Bo działanie tworzy impet, a impet zabija strach. Każdy ruch, choćby najmniejszy, jest sygnałem „jestem w grze”. Czekanie na idealny moment to pułapka. Ten moment nigdy nie przyjdzie. Masz tylko to, co teraz. Pamiętaj, lepsza jest zła decyzja z działaniem niż perfekcyjny plan w głowie. Każdy ruch daje ci informację zwrotną, której nie zdobędziesz, siedząc w miejscu. Więc podejmij decyzję i natychmiast zrób pierwszy krok, nawet jeśli jest śmiesznie mały. To właśnie on uruchamia lawinę zmian. A teraz zatrzymaj się na chwilę i odpowiedz sobie, co mogę zrobić dziś, by być bliżej swojego celu? Napisz to w komentarzu i zrób to. Jeśli ten film Cię zainspirował, będzie mi bardzo miło, jeśli zostaniesz ze mną, subskrybując kanał. Dzięki temu dostaniesz więcej treści, które pomogą Ci działać i podejmować decyzje odważniej. Pamiętaj, Twój czas to dziś.